Szczęść Boże, cóż Ci pomogę, siostro w Chrystusie? Mogę jedynie wyrzec te słowo, aby Ci pomóc ból pokonać, który przeżywasz, wpadając w rozpacz duchową. Wiem, jak to boli, jak jesteś poraniona. Zaniosę modlitwę i światło gromnicy o zdrowie Twoje, abyś mogła ten ból pokonać. Niech ukochana Matka Pocieszenia uleczy Twe serce. Agresja jest jak trucizna, nic a nic nie pomaga. Zdrowie Ci tylko zrujnuje, a Twój organizm przez stres będzie niedomagać. O przyjaciółko, łączę się sercem z bolesną Twą chorobą. Niech anioły i święci orędownicy nieba zaopiekują się Tobą. Niech światło miłosierdzia ramionami Cię otoczy. Bądź uzdrowiona. Niech łzy rozpaczy uleczą Twe oczy. Amen.
Czy znasz morza brzeg bez poszumu fal? Czy znasz rzeki nurt, co nie płynie w dal? Czy znasz? Jeśli nie, to dlaczego chcesz zatrzymać prąd rzek, szum fal, twoje łzy, mój płacz? Żal nic tu nie pomoże, łzy twoje i mój płacz. Nikt nie uciszy morza, nie zatrzyma biegu fal.
Czy znasz taki wiatr, co w bezruchu trwa? Czy znasz taką noc, która nie ma dna? Czy znasz taki dzień, co nie kończy się zmierzchaniem, gdy sen ma przyjść? Słyszę znów Twój głos. Wróć do krainy marzeń, gdzie zawsze wiosna trwa. Spal żółte kalendarze, żółte kalendarze, spal.